Cześć, zapraszam Was do siedemnastej lekcji z serii Język Niemiecki dla początkujących. Dzisiaj powiemy sobie o zwierzętach domowych, o zaprzeczeniu kein oraz o czasowniku modalnym mögen, czyli lubić. Die Haustiere, czyli zwierzęta domowe. Zobaczmy, jakie zwierzęta tutaj mamy. Der Hund, pies. Der Hund. Die Katze, kot. Die Katze. Der Kanarienvogel, kanarek. Der Kanarienvogel. Der Goldfisch, złota rybka. Der Goldfisch. Die Kuh, krowa. Die Kuh. Das Pferd, koń. Das Pferd. Die Maus, mysz. Die Maus. Das Kaninchen, królik. Das Kaninchen. Der Hamster, chomik. Der Hamster. I ostatnie zwierzę, der Papagei, papuga. Der Papagei. Poznajmy zatem czasownik modalny mögen, czyli lubić. Czasownik ten jest nieregularny. Pierwsza i trzecia osoba tego czasownika wygląda tak samo. Ich mag, ja lubię. Du magst, ty lubisz. Er, sie, es mag, on lubi, ona lubi, ono lubi. Wir mögen, my lubimy. Ihr mögt, wy lubicie. Sie, sie mögen, oni lubią, pan, pani, państwo lubią. Poznamy sobie teraz zaprzeczenie kein i wyjaśnię, kiedy je stosujemy. Na jednej z ostatnich lekcji mówiliśmy sobie o rodzajnikach określonych i nieokreślonych w nominatywie, czyli naszym polskim mianowniku, oraz w akuzatywie, czyli naszym polskim bierniku. Jeżeli chcemy zaprzeczyć coś, czyli powiedzieć, to nie jest krzesło, to nie jest sofa, czyli chcemy zaprzeczyć rzeczownik, to wtedy musimy użyć naszego zaprzeczenia kein. Ale to kein odmienia się, a mianowicie na przykład sofa jest das Sofa, czyli wiemy, że jest das Sofa. I chcemy powiedzieć, to nie jest sofa. Czyli zadajemy najpierw pytanie, to jest kto co, czyli wiemy, że jesteśmy w nominatywie, czyli wiemy, że będziemy tutaj sobie w tym rządku decydować, które, jakie, jakiego słówka powinniśmy użyć. Czyli das ist kein Sofa. Widzimy, że aby utworzyć zaprzeczenie kein, wystarczy, że do naszego rodzajnika nieokreślonego dopiszemy tylko z przodu literkę k. Czyli będzie na przykład kein Stuhl, keine Katze, kein Sofa. Ale ich habe keinen Stuhl. Ja nie mam krzesła. Kogo co mam? Ich habe keinen Stuhl. Ich habe keine Katze. Ich habe kein Sofa. Zobaczmy sobie teraz, jak to będzie wyglądało w naszych zdaniach. Magst du Papageien? Czy lubisz papugi? Nein, ich mag keine Papageien. Nie, ja nie lubię papug. Czyli widzimy, że my mamy nie lubię, mamy zaprzeczenie przed czasownikiem. W języku niemieckim musimy trzymać się tej zasady. Osoba, czasownik, wtedy dajemy sobie przed rzeczownikiem zaprzeczenie kein yy, i rzeczownik i reszta zdania, jeżeli takowa jest. Kolejny przykład. Hast du einen Hund? Czy ty masz psa? Czyli zadajemy pytanie, czy ty masz kogo co, więc einen Hund, prawda? Ponieważ Hund jest normalnie der. I odpowiadamy: Nein, ich habe keinen Hund. Nie, ja nie mam psa. Zaprzeczenie ponownie dajemy przed rzeczownikiem i odpowiednio odmieniamy. Czyli widzimy, że mamy der Hund. Hast du einen Hund? Nein, ich habe keinen Hund. Jesteśmy w akuzatywie, a Hund ma rodzajnik der. Hat er eine Katze? Kot ma rodzajnik die. Czy masz kogo co kota? Jesteśmy w akuzatywie, czyli eine Katze. I odpowiadamy nein, er hat keine Katze. Nie, on nie ma kota. Czyli również dajemy nasze zaprzeczenie kein odpowiednio odmienione i dajemy je przed rzeczownik.
I ostatnie pytanie. Habt ihr ein Pferd? Pferd ma rodzajnik das. Yy, czy wy macie kogo, co, więc jesteśmy w akuzatywie. Ponownie ein Pferd. Odpowiedź nein, wir haben kein Pferd. Nie, my nie mamy konia, czyli mamy kein. Widzimy, jak ten, to nasze zaprzeczenie kein odmienia się przez przypadki. Mam nadzieję, że jest to dla Was zrozumiałe, ale aby się sprawdzić, czy na pewno zrozumieliście zastosowanie tego zaprzeczenia, czeka na Was oczywiście zadanie domowe, które koniecznie odróbcie i napiszcie swoje rozwiązania w komentarzach pod tym filmikiem. Zapraszam Was już za tydzień do kolejnej lekcji.